górza Hollywood. Hi Hi Cześć, dziewczyny, jak leci? Dobrze. Witajcie z powrotem. Zaczęłyście zajęcia? Ja mam zajęcia od miesiąca. A ty, Lauren? Niedługo zaczynam. Jak minęły wakacje? Wspaniale. W Paryżu było niesamowicie. Poznałaś Fiona? Jest fantastyczna. Wysłała nas do mieszkania Coco Chanel. Dobrze zrobiłaś się, decydując się na wyjazd. Chciałabyś to powtórzyć? Byłabym zachwycona. Na pewno jeszcze o tym porozmawiamy. Lauren nie pojechała do Paryża. Zawsze będzie znana jako ta, która nie pojechała do Paryża. Żałujesz? Tak. A jak wakacje z chłopakiem? Udały się? Wzgórza Hollywood.